System Pancyr S1, opis, dane techniczne i ciekawostki, czyli przeciwlotniczy zestaw artyleryjsko-rakietowy, oczywiście zestaw mobilny, albo na nośniku kołowym, albo na gąsienicowym, chociaż tutaj ta przewaga nośników kołowych jest zauważalna. Jest to zestaw krótkiego zasięgu produkcji rosyjskiej. Pierwsze prototypy powstały w roku 1994, ale brak środków zahamowały rozwój tej konstrukcji i dopiero duże zainteresowanie, może nie duże, ale pewne zainteresowanie zagraniczne spowodowało, że na początku lat 2000 doszło do powrotu tego projektu i w 2005 roku pojawiła się nowa wersja, a w 2008 roku ruszyły dostawy na początku do odbiorców zagranicznych. Tutaj Zjednoczone Emiraty Arabskie, można powiedzieć, były głównym tym odbiorcą i to one właśnie spowodowały powrót do tego projektu i one dostawały pancyry S1 na podwoziu ciężarówki MAN. W Rosji system trafił do jednostek w roku 2012. Od razu powiem, żeby mi nie umknęło, o tym, że niedawno mogliśmy oglądać taki materiał, gdzie po odpaleniu rakiety i serii z działka doszło do porażenia jednego z pancyrów. Tutaj te problemy, jakie pojawiają się w przypadku pancyrów, już były niejako sygnalizowane w przypadku konfliktów w Syrii, w Libii i obecnie te, można powiedzieć, problemy pancyrów są jak najbardziej widoczne. Chodzi tu o to, że pancyr ma bardzo niską zdolność zwalczania małych dronów oraz amunicji krążącej, na przykład naszych Warmate'ów. Te obiekty są albo zbyt małe, żeby te systemy ich wykrywania, śledzenia mogły niejako za nimi nadążyć, albo też te systemy śledzenia celu, kierowania ogniem nie są w stanie je w odpowiedni sposób zwalczać. Do tego pojawiają się problemy na przykład z zwalczaniem celów lecących na niskim pułapie. Tutaj dodatkowo chodzą słuchy, i to bardzo duże, że ten system lubi pomylić na przykład dużego ptaka z zagrożeniem i takiego ptaka próbować zwalczać. Więc niestety nasze bociany są zagrożone. Gorzej, gdy leci taka para bocianów, ponieważ pancyr, choć ma mieć możliwość równoczesnego zwalczania 3-4 celów, to realnie radzi sobie tylko z jednym. Więc na dwa bociany jeden jest w stanie się przemknąć. Ale o tym będzie za chwilę. Nie o bocianach, tylko o pancyrze i tych jego bolączkach. Wracając do opisu, należy stwierdzić, że albo jest to czteroosiowe podwozie kołowe, czyli ciężarówka, która jest nośnikiem o odpowiedniej mocy, najczęściej są to kamazy albo many, albo To może być każdy inny właśnie czteroosiowy pojazd, który ma odpowiednią nośność i zapewnia odpowiednią przestrzeń, żeby za kabiną niejako zlokalizować ten główny moduł, ten kontener, w którym zawarte jest wyposażenie i jego obsługa. Dodatkowo może to być również nośnik gąsienicowy, na przykład podwozie GM 352M1E. W przypadku tych podwozi gąsienicowych różnice polegają na tym, że najczęściej są one lepiej opancerzone, ponieważ na nośniku kołowym Pancyr S1 chroni przed bronią maszynową, taką ręczną, natomiast już te wersje na nośnikach gąsienicowych, dzięki temu, że mogą więcej ważyć, mogą chronić przed na przykład jeszcze odłamkami artyleryjskimi. Do końca nie wiemy, jaka jest ta różnica w tym opancerzeniu, przynajmniej ja nie dotarłem do takich pewnych źródeł. Ale te różnice, jeśli chodzi o nośnik, są również takie, że jak zawsze nośnik kołowy jest tańszy, bardziej mobilny, jeśli chodzi o drogi utwardzone. Jego prędkość wynosi 90 km na godzinę, zasięg od 600 do według źródeł nawet 1200 km. Tutaj mi się wydaje ten zasięg dosyć duży, bardziej bym obstawiał około 900 km. Natomiast zestaw na nośniku gąsienicowym ma mniejszą prędkość, około 70 km na godzinę, zasięg około 600 km i oczywiście on lepiej sprawdza się w trudnych warunkach terenowych. I tutaj oczywiście powstała też wersja do działań w Arktyce, tam gdzie jest po prostu bardzo zimno i ona najczęściej jest właśnie na pojeździe gąsienicowym i w jej przypadku zrezygnowano z tych dwóch dwulufowych armat automatycznych na rzecz zwiększonej ilości wyrzutni pocisków przeciwlotniczych z 12 do 18 takich wyrzutni. Te armaty automatyczne sprawiały zbyt wiele problemów. Może teraz to wyposażenie. Nie powiedziałem, do czego służy pancyr, a jest to system obrony bliskiego zasięgu chroniący przed atakami lotniczymi w każdych warunkach pogodowych, w każdych warunkach klimatycznych, w dzień i w nocy. No to tak można powiedzieć, przeczytane z broszurki, która reklamowała Pancyra S1. No i oczywiście nie ma też żadnego analoga na świecie. Oczywiście. Ma służyć do osłaniania celów o wysokiej wartości, nie tylko wojskowych, ale też cywilnych. To tak, można go postawić na dachu. Ta masa tego całego zestawu z wyposażeniem Pancyr S1 powinna zostać To znaczy dach budynku powinien znieść taką masę właśnie Pancyra S1 i tak na wieżowcu czy na jakimś wysokim budynku, jakkolwiek by to śmiesznie nie brzmiało i nie wyglądało, da się ten nośnik, da się ten zestaw postawić. Więc on ma osłaniać Kreml, to znaczy on ma osłaniać systemy OPL średniego i dużego zasięgu, czyli na przykład OPL-kę taką jak S-300, S-400, czyli systemy S-300, S-400, które, jak często powtarzam, są bardzo podatne na te zagrożenia bliskiego dystansu. Nasze patrioty również będą chronione przez coś podobnego do pancyra, czyli przez naszą pilicę, tylko coś, mam nadzieję, lepiej działającego. Do tego oczywiście centra logistyczne, sztaby, przeprawy, miejsca, gdzie oczywiście jest coś ważnego do chronienia. Czyli taki bliski zasięg i mający system chronić przed wszelkimi zagrożeniami. Ale może dwa słowa o uzbrojeniu. A są to dwie dwulufowe armaty automatyczne 2A38M kalibru 30 mm z zapasem 1400 pocisków. Zasięg skuteczny to do 4 km i może on zwalczać cele na wysokości do 3000 metrów. Tu wysokość minimalna jest podawana w różny sposób. Najczęściej spotykałem się z informacjami, że wynosi ona dopiero od 200 metrów. Nie wiem, może ta elewacja, kąt podniesienia tych armat jest nie taki jak trzeba, ale oczywiście powinien być on znacznie niższy. Do tego dochodzi 12 wyrzutni przeciwlotniczych pocisków 57E6 albo też ich kolejnej wersji 57E6E. Mogą one razić cele w odległości do 18 km i tu gigantyczna wada, one mogą skutecznie razić cele dopiero w odległości od 1000 metrów od wyrzutni. Ten proces uzbrajania się, nabierania odpowiedniej trajektorii powoduje, że ta minimalna odległość od celu to 1000 metrów. Poniżej 1000 metrów już musi ten cel być zwalczany za pomocą tych armat automatycznych. Jeśli chodzi o wysokość, na jakiej może znajdować się cel, to od 5 do 10 tysięcy metrów. I tutaj znowu ta wartość 5 metrów nad ziemią jest nierealna, ponieważ jak zaraz się przekonamy, o czym powiem, ten radar do śledzenia i naprowadzania tych pocisków rakietowych jest tak skonstruowany, że nie radzi sobie z tymi obiektami znajdującymi się nisko. Więc ta minimalna wysokość tych celów, które da się razić, to przynajmniej kilkadziesiąt metrów. W tych najnowszych wersjach, do jakich ma być zmodernizowany zestaw Pancyr S1, czyli w wersji M, tutaj te rakiety mają mieć troszkę większy zasięg, o kilka kilometrów oraz zwalczać cele na większym pułapie, do 18 tysięcy metrów. One są naprowadzane przez nośnik, przez radar, odpowiedni system, nie mają wewnętrznych, samodzielnych systemów naprowadzania i tutaj ten proces naprowadzania jest często niewystarczająco skuteczny właśnie przeciwko niedużym celom. I tutaj o niedużym celu to mówimy na przykład o rakietach manewrujących. Z tym są problemy. Jeśli chodzi o skuteczność, to tutaj pojawiają się problemy wynikające z zastosowania systemów radarowych. Może właśnie o nich kilka słów. I tutaj mamy radary jeden do śledzenia celów i służy do tego system 1R S21, a do wykrywania celów służy pracujący w paśmie S radar stacja 2RE80. Ona w czasie poruszania się pojazdu jest złożona i ma zasięg wykrycia celów od 1 do nawet 75-80 km, chociaż realnie najprawdopodobniej ta stacja jest w stanie wykrywać cele w odległości do 35-45 km. Może śledzić równocześnie do 20 celów lecących z prędkością do 1000 metrów na sekundę. Wracając do stacji śledzenia celów, czyli do tego 1RS21, pracuje ona w paśmie K i po otrzymaniu informacji o celu ma go przechwycić, śledzić i naprowadzać na niego pociski rakietowe. Tylko że tu pojawia się kilka problemów, ponieważ ta stacja ma duże problemy z pokryciem dolnych warstw, czyli jeśli coś leci nisko, to ta stacja, ten radar nie jest w stanie skutecznie naprowadzać, śledzić danego celu. Czyli rzeczy, które latają nisko, mogą być niejako nieosiągalne, żeby ta stacja, ten radar mógł się nimi zająć. Do tego dochodzi druga sprawa, bardzo znowu problematyczna, ponieważ realnie Pancyr 1 jest w stanie zwalczać jeden cel. Dopiero po jego wyeliminowaniu może namierzać kolejny cel. Teoretycznie może zwalczać 3-4 cele czterema rakietami równolegle, ale to teoria. W rzeczywistości może ten cel zwalczać jeden. Czyli na przykład jeśli leci jakiś wabik i prawdziwa rakieta, albo na przykład dwie prawdziwe rakiety, to może być problem z poradzeniem sobie z tą drugą.
To może być problem z poradzeniem sobie z tą drugą rakietą. Oczywiście dla nas jest to zaleta, ale oczywiście są to wady, o których strona rosyjska wie i chociaż twierdzono po tym, jak doszły do nich informacje, że nie ma takich problemów, to jednak ta najnowsza wersja M jest niejako wersją, która ma je wyeliminować. Czyli już to przeciwdziałanie przeciwko celom niskolecącym o mniejszej powierzchni ma być już rozwiązane w przyszłości. Więc ma to być wysoce mobilny zestaw, który ma zapewnić wysoką ochronę w dosyć dużym zasięgu. Czyli na przykład jeśli mamy jakiś sztab, jakieś centrum logistyczne, to taki pancyr, gdyby działał w pełni tak jak trzeba, byłby w stanie naprawdę zapewnić bardzo dobrą osłonę. Dwie podwójne armaty, 12 wyrzutni, to wszystko, gdyby działało tak, jak jest to przedstawiane, naprawdę byłoby w stanie zwalczać dużą ilość zagrożeń. Ale obecnie wykorzystuje się te wszystkie ograniczenia tego systemu. Niestety ograniczenia, które da się wyeliminować, czyli troszkę inaczej działający radar, troszkę inaczej działający system kierowania ogniem i śledzenia celów. Wówczas pancyr stanie się o wiele, wiele skuteczniejszy. Działanie. Gdzie ten pancyr był użytkowany? Oczywiście w Syrii. Tutaj lotnictwo izraelskie zniszczyło przynajmniej dwie. Tutaj lotnictwo izraelskie zniszczyło przynajmniej dwa pancyry. Pancyry, które osłaniały te zgrupowania wojsk rosyjskich i najemników. W Libii zniszczono przynajmniej 9 takich zestawów. Jeden na pewno został przynajmniej przechwycony. W zmaganiach, które toczą się od ponad roku, na pewno zniszczeniu uległo kilkanaście pancyrów. A pancyrów wyprodukowano jak do tej pory przynajmniej 200. Może podsumujmy, czy to zły sprzęt? Oczywiście nie. Jest w stanie zapewnić osłonę przeciwko wielu zagrożeniom lotniczym. Wady, które wymieniłem, oczywiście powodują, że jest pojazdem, może nie pojazdem, systemem, który ma problemy z niektórymi zagrożeniami i oczywiście jest to szeroko wykorzystywane. Nie mówiąc o tym, że kiedy ten system się przemieszcza, kiedy stacja do wykrywania celów jest złożona, on też jest podatny na zagrożenia. Tutaj musimy zaznaczyć, że jeśli doszłoby do tych modyfikacji, o których wspomniałem, które wyeliminowałyby te ograniczenia tego systemu, to Pancyr S1 mógłby stać się naprawdę bardzo dobrym systemem, jeśli też wyeliminowano by tą podatność na zakłócenia, na to, że można go dosyć skutecznie zakłócać i nie znajdą się inne problemy, o których jeszcze nie wiemy. Założenia były bardzo dobre, jak zawsze. Każdy projektuje coś z założeniami bardzo dobrymi. Tutaj rozeszła się droga pomiędzy zapewnieniami a realnymi możliwościami. Teoria swoje, a realizm swoje. Więc to pokrycie, te możliwości tego systemu, które teoretycznie były na niesamowicie wysokim poziomie i naprawdę gdyby przełożyć tą teorię, to co mówiono o tym systemie i gdyby okazały się te wszystkie parametry prawdziwe, wówczas pancyr byłby jednym z najlepszych tego typu systemów na świecie. Naprawdę w realny sposób stanowiący bardzo dobrą osłonę przeciwlotniczą. Realnie okazało się, że jest podatny na szereg zagrożeń i oczywiście tutaj musimy pamiętać, że do zwalczania wielu zagrożeń tych lotniczych, jeśli chodzi o niektóre rakiety, jeśli chodzi o to pancyr tam nie jest w stanie ich zwalczać. On stanowi tą jedną z ostatnich linii obrony i tutaj na przykład nasza Pilica też będzie niejako takim systemem, który będzie chronić te systemy obrony przeciwlotniczej większego zasięgu, średniego zasięgu i pancyr również ma takie zadanie. Chronić, ale można powiedzieć przed tymi najbliższymi zagrożeniami, ale oczywiście przeciwko niektórym jest w stanie obronić, przeciwko innymi nie. Więc ocena tego systemu oczywiście nie powinna być jednoznacznie negatywna, ponieważ tak jak mówię, on jest czymś, co w realny sposób może zagrozić na przykład naszemu lotnictwu. I o tym musimy pamiętać, pamiętając też o tym, że można wykorzystywać jego niedociągnięcia, jego wady i spodziewać się, że część z nich zostanie wyeliminowana. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.